Dzień dobry Państwu. Już po raz kolejny goszczę Państwa u siebie na wsi. Jedliśmy już śniadanie, jedliśmy posiłek w porze lunchu, jedliśmy obiad. Najwyższa pora na deser. A ponieważ, ponieważ czerwiec jest miesiącem truskawkowym, polskie truskawki są wyśmienite. Tutaj uczestnicy mojego blogu kulinarnego Gotuj się wielokrotnie pisali, że u nich w Holandii, w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych truskawki są niesmaczne, w niczym im nie przypominają tych, które rosną na naszych polach. Ja to potwierdzam. To są wspaniałe truskawki tu z okolicy pod Pułtuskiem. One są oczywiście opłukane pod bieżącą wodą i zaraz z nich będziemy coś robić, co może Państwa zdziwi, bo to dosyć oryginalny deser. Natomiast też bardzo lubię, sam go nigdy nie robiłem, robi to na ogół moja żona, taki mus, pianę truskawkową. Robi to się w blenderze, takie urządzenie ubijające pianę i mus. Te truskawki trzeba je wcześniej pozbawić ogonków i listków i pokroić. Posypuje się je cukrem i wlewa się do blendera białka jajek. Blender ubija to wszystko na taką puszystą pianę, właściwie mus, ale pełen powietrza i puchu. Jeżeli się przechłodzi to przez co najmniej dwie godziny w lodówce, jest to wyśmienity, chłodzący deser. Nasz deser będzie, jak już wiecie Państwo, z truskawek, cukru pudru i tutaj parę kropli, sam jeszcze nie wiem, bo to jest włoska grappa, czyli taka dosyć bimbrowata wódka, bardzo mocna, e, robiona z wytłoczyn winogronowych. A to jest brandy jednej ze słynniejszych hiszpańskich firm, Miguela Torresa. E, Jak dojdziemy do końca i trzeba będzie wlać, bo to wlewa się parę kropelek. Także prawdę mówiąc, nawet młodociani mogą taki deser truskawkowy jeść. No, byle ich tatuś bądź mamusia, którzy to przyrządzają, nie przesolili z tym nalewaniem kilku kropli. To ma być naprawdę kilka kropli. Ale podstawowy smak, złamanie tego aromatu truskawkowego i pewnej takiej ostrości, pikanterii doda to. Wiecie Państwo, co to jest oczywiście. To imbir. Jest to Przyprawa znana w Polsce od wielu setek lat, przywożona z Orientu. Dodaje ona pikanterii głównie mięsom, ale nie tylko. Można z tego robić także bardzo dobre i napoje. Ja dodaję także i do ryb. Niektórzy stosują imbir sproszkowany, bo on pierwszy dotarł do Polski jeszcze w minionym ustroju. Imbir jako korzeń jest stosunkowo od niedawna, nie jest przesadnie drogi, wymaga trochę pracy. Zaraz Państwo zobaczycie, jak to się robi. Ten mój imbir będzie drobno posiekany. On wtedy szczypie przyjemnie w tej słodkiej masie cukrowo-truskawkowej w język i daje bardzo charakterystyczny zapach. I tu jeszcze uwaga na marginesie dla panów. Imbir jest na Dalekim Wschodzie, a także i w starożytnym Egipcie, Rzymie, Grecji traktowany jako bardzo silny afrodyzjak. Zapach imbiru jest bardzo orzeźwiający, sam zapach, a co dopiero smak. Teraz będę musiał go pokroić, będę starał się pokroić drobno. Natomiast jeżeli ktoś ma tareczkę, taką małą tareczkę, to imbir doskonale na tarce się trze. Wtedy z niego, co prawda, wypływa troszkę więcej soku, no ale znacznie łatwiej go dodawać do takich deserów jak ten. Tu Państwo widzicie, wymaga takiego trudu przy krojeniu. I wsypiemy do miseczki, którą za chwilę napełnię. Mmm, ależ pikantny, cudowny imbir, świetny. I teraz tak, truskawki, tak jak powiedziałem, należy pozbawić tych ogonków. Oczywiście można to wykręcać, ale to żmudna i zbędna robota. Jeżeli ma się dużo truskawek, można pozbawiać je ogonków w ten sposób, odkrawając kawałeczkiem truskawki. Chyba że ktoś jest tak oszczędny, żeby nie powiedzieć skąpy, że woli. To, no to druga metoda jest taka, ale ona moim zdaniem wymaga zbyt dużo pracy. Jeśli można sobie coś ułatwić, to należy to sobie ułatwiać. Te truskawki, ja już je próbowałem, są wyjątkowo słodkie, bo też przyznać trzeba, że w tym roku, w czerwcu, miały one bardzo dużo słońca. I teraz Posypujemy to wszystko cukrem pudrem, uważając, żeby nie wpadały skawalone. Skawalony cukier, tylko sama ta mączka. Ten cukier puder w połączeniu z sokiem z truskawek i z imbiru da bardzo smaczny taki zawiesisty sosik. No i teraz myśl, w którą stronę, czy, a jednak grappa. Damy odrobinę grappy, chociaż jak powiedziałem, mogłoby być też brandy. I jak mówiłem, proszę Państwa, tu mam do tego taką łychę. Wprawdzie nie będziemy tego chłodzić przez dwie godziny, no ale chociaż te dziesięć minut na zmacerowanie się, na przejście jednego zapachu w drugi e, oraz na wytworzenie się tego przepysznego e, sosu truskawkowo-imbirowo-cukrowo-grappowego, to te dziesięć minut niech sobie to odstoi, a nam tymczasem będzie ślinka ciekła. Państwa zaś zapraszam na kolejny odcinek, a dzisiaj życzę smacznego. Do widzenia Państwu.